Każda sytuacja i każde doświadczenie, w którym się obecnie znajdujemy, jest po to, żeby nam służyć, nie po to, żeby nas krzywdzić. Cokolwiek teraz się dzieje w twoim życiu, jest takie, jakie ma być. Jest dokładnie takie, jakie ma być. Może ta sytuacja czegoś cię uczy. Może uczy cię stawiania granic. Może uczy cię wdzięczności. Może uczy cię miłości. Może akceptacji. Nawet trudne sytuacje, a te w szczególności, pokazują nam, czego może w życiu nie chcemy, ale w tym jesteśmy. I to jest okej, że tu jesteśmy, uczymy się czegoś, potrzebujemy tego. Cytat z książki Debbie Ford. Każda osoba, która puka do moich drzwi, puka po to, żeby mnie uzdrowić. I miejmy tego świadomość. Dzisiaj są urodziny mojego syna. Miał pół roczku, jak go adoptowałam, ma lat 13. I jestem od rana wzruszona, a nie było to kiedyś dla mnie oczywiste, żeby się wzruszać na to, że mam tak cudowne dzieci, zdrowe, mądre, które przyszły do mnie inaczej niż może do kobiet. Które pokazały mi naprawdę, co jest w życiu ważne. I uczę się tego, że takie rzeczy są ważne, że to ludzie są ważni, że relacje, że dzieci, że miłość. Te dzieci nauczyły mnie bardzo dużo. Cierpliwości, wytrwałości, zrozumienia dla ich ran, dla moich ran. Nie odrzucajmy tego, w czym jesteśmy. Bądźmy z tym. Otwórzmy się na te emocje, które ta sytuacja nam pokazuje, ten człowiek. Może jesteśmy w relacji, która jest niespełniona. Po coś tam jesteśmy, czegoś się tam uczymy. Dzięki.